Czego spodziewaliście się przed dzisiejszym meczem?
Przed dzisiejszym meczem spodziewaliśmy się, że młodzi chłopcy z Nowego Targu będą jeździć dużo, walczyć, no i tak się stało. Mieliśmy dużo sytuacji, no część z tego wykorzystaliśmy. Wynik może jest, można powiedzieć, dobry, no ale gra nie była do końca taka, ale postaramy się to poprawić.
Czy przed dzisiejszym spotkaniem myśleliście, że zakończy się ono tak wysokim wynikiem?
Znaczy nie myśleliśmy o tym, myśleliśmy, żeby po prostu grać to, co mówił trener, założenia taktyczne wykonywać i akurat dobrze wpadło to 10 bramek, fajnie to wygląda.
Czy po drugiej tercji liczyliście na dwucyfrówkę?
No tak jak mówię, nie myśleliśmy o tym, czy będzie 10, czy będzie 8, po prostu mogło być równie dobrze 15, tak samo. No, wykorzystaliśmy tę sytuację i to nas cieszy.
Dzisiaj jeszcze jeden ważny mecz przed nami. Polska-San Marino. Jaki wynik typujesz?
No, że Polska wygra, mam nadzieję.